O zbawcza hostio, godna czci, co lud do niebios wiedziesz bram, bój srogi nęka wiernych Ci, daj siłę, pomoc, ześlij nam. Jednemu w Trójcy, Władcy ziem. Niech będzie chwała w każdy czas. Niech On wieczystym życiem swym w Ojczyźnie rajskiej
darzy nas. Amen. Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu.
Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu.
Chwała bądź Bogu w Trójcy jedynemu, Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu. Jak od początku była, tak i ninie, i na wiek wieków niechaj zawsze słynie. Alleluja. Będziemy teraz śpiewać nieszpory z trzydziestej trzeciej Niedzieli Zwykłej w roku liturgicznym. Zapraszam wszystkich do wspólnej modlitwy. Bardzo proszę też w czasie nabożeństwa nie zwiedzać kościoła. Dear visitors, we going to celebrate the second Vesper from the third Sunday in ordinary time. I ask you kindly not to visit the church during our prayer. It is not allowed to walk through the church during prayer. Thank you for your understanding.
Światłość dzienną wywołałeś i w pierwiastkach jej jasności
Czas od rana do wieczora, dniem z Twej woli nazywany, Oto spada nocna pora, więc ze łzami Cię błagamy.
Nie bierz życia nam światło, Ty nas brzemię winy gniecie, gdy nie myślim o wieczności,
By do wiecznej dojść nagrody, dobra mnie niech kołaczem. Unikamy wszelkiej szkody i zmywamy grzechy pła. Synu Ojca, Boże żywy, z Duchem Świętym, co społecznie króluje.
Rzekł Pan do Pana mego łaskawym, swym głosem.
Dam za podnóżek pod Twoje nogi.
Berło Twej mocy wydam z Syjonu, świat
A Ty używać będziesz praw swoich, wśród nieprzyjaciół panując Twoich.
Skoro rości stanie,
Nim jeszcze zorzy świecić kazałem, Ciebie z wnętrzności moich wydałem.
Słowa.
Ty jesteś kapłan do końca wieka, według obrządku Melchizedeka.
Przy Twej prawicy Pan jest nad pany, w dzień gniewu swego zetrze tyra.
Rozciągnie po całym świecie i nieposłuszne narody zgniecie.
Pyszną na ziemi głowę
Tnej po drodze pić będzie rzeki, dlatego głowę wzniesie na wieki.
Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu.
Jak od początku była, tak nie, i na wiek wieków niechaj zawsze słynie.
Całym Cię sercem chwalić będę, Panie, gdzie cały zbór stanie.
Wielkość niezmierna dzieł Boga Jakuba, którymi władnie jak mu
Popocznie wszystko pełne jest zacności, pełne uwielbień wiek sprawiedliwości.
Jego nie przetrwa żaden na ziemi, wieczną pamiątkę sprawi cudy swymi.
Pan dobrotliwy, cierny, karmi i hojnie bogaci lud wierny.
Stateczny w słowie coraz postanowił, nie odmówił.
Moc swą okazał, gdy wygnał pogany, a ten kraj synom Izraela dany.
Prawa prostowane.
Te się na wieki żadnych lat nie boją, bo na
Pan sługi swoje z niewoli wybawił i dla nich wieczny testament zostawił.
imię ma straszne i pełne świętości, a bojaźń Boża początkiem mądrości.
Ci, co z niej biorą wzór życia na ziemi, będą od wszystkich wiecznie chwalonymi.
Chwała bądź Bogu w Trójcy jedynemu, Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu.
Jak od początku była, tak i ninie, i na wiek wieków niechaj zawsze słynie.
Szczęśliwy i nie zna kaźni, kto w pańskiej żyje bojaźni.
Najmilsza jemu jest droga, iść według przykazań Boga.
Krew jego zacna na ziemi, porówna zawsze z możnymi.
Ród się cnotliwych rozpleni i będą błogosławieni.
Dom jego będzie obfity w zbiory i trwałe zaszczyty.
A cześć poczciwego człeka pójdzie od wieka do wieka.
Niechaj noc zaćmi mgły swymi, światło jest nad cnotliwymi.
Zawsze im Pan jest życzliwy, litośny i sprawiedliwy.
Człek miły pełen wesela, gdy drugim swego udziela. Ludzka pamięć jego sprawy, uwieczni był to mąż prawy.
Bezpieczny w nadziei Bożej
Stateczność jego cnej duszy, żadną się rzecz
i lis na dnie, aż nieprzyjaciel upadnie.
rozsypał swoje czotroty, na wdowy biedne sieroty.
Przeto uczynnością słynie i chwała Jego nie zginie.
Zły na to patrząc boleje, zgrzyta z zazdrości sinieje.
Taki, co w głowie uradzi, do skutku nie doprowadzi.
Chwała Ojcu i Synowi oraz Świętemu Duchowi.
Jak na początku, tak ninie i na wieki niechaj słynie.
Chwalcie, o dziadki, Najwyższego Pana. Niech mu jednemu cześć będzie śpiewana.
Niech imię Pańskie przebłogosławione na wszystkie wieki będzie pochwalone.
Gdzie wschodzi słońce i kędy zapada, niechaj świat boską chwałę opowiada.
Pan ma narody wszystkie pod nogami, Jego się chwała wznosi nad gwiazdami.
I któż się z Panem tym porówna, który wysoko siedząc swej niebieskiej góry.
I co na niebie, i co jest na ziemi, oczy ma widź nieuchronionymi.
On ubogiego z nędzy wyprowadzi i z książętami na ławie posadzi.
On niesie radość dla niepłodnej matki, miłe w jej dom rozmnażając dziatki.
Chwała bądź Bogu w Trójcy jedynemu, Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu.
Jak od początku była, tak i ninie, i na wiek wieków niechaj zawsze słynie.
Boga naszego chwalcie wszystkie ziemie, daj mu cześć winną całe ludzkie plemię.
Bo litość Jego nad nami stwierdzona, a prawda Pańska wiecznie uiszczona.
Chwała bądź Bogu w Trójcy jedynemu, Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu.
Jak od początku była, tak i ninie, i na wiek wieków niechaj zawsze słynie. Czytanie z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec miłosierdzia i Bóg wszelkiej pociechy, ten, który nas pociesza w każdym naszym utrapieniu, byśmy sami mogli pocieszać tych, co są w jakiejkolwiek udręce, pociechą, której doznajemy od Boga. Oto Słowo Boże. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu niebios.
Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu niebios.
Chwalebny i wywyższony na wieki.
Na sklepieniu niebios.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Błogosławiony jesteś, Panie,
na sklepieniu niebios. Ja wam dam wymowę i mądrość, której żaden z waszych prześladowców nie będzie się mógł oprzeć ani się sprzeciwić.
Uwielbiaj, duszo moja, sławę Pana mego. Chwal Boga Stworzyciela tak bardzo dobrego. Bóg mój, zbawienie moje, jedyna otucha. Bóg mi rozkoszą serca i weselem ducha. Bo mile przyjąć raczył swej sługi pokorę. Łaskawym okiem wejrzał na Dawida córę. Przeto wszystkie narody, co ziemię osiędą, odtąd błogosławioną mnie nazywać będą. Bo wielkimi darami uczczo nam od tego, którego moc przedziwna, święte imię Jego. Którzy się Pana boją, szczęśliwi na wieki, bo z nimi miłosierdzie z rodu w ród daleki.
Na cały świat pokazał moc swych ramion świętych, rozproszył dumne myśli głów pychą nadętych.
Wyniosłych złożył z tronu, znikczemnił wielmożne, wywyższył, uwielmożnił w pokorę zamożne.
Głodnych nasycił, hojnie ich w dobra spanoszył, bogaczów z niczym puścił i nędznie rozproszył.
Przyjął do łaski sługę Izraela cnego, wspomniał nań, użyczył mu miłosierdzia swego.
Wypełnił, co był przyrzekł niegdyś ojcom naszym, Abrahamowi z potomstwem jego wiecznym czasem.
Wszyscy śpiewajmy Bogu w Trójcy jedynemu, Chwała Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, tak zawsze niech będzie, teraz i na wiek wieków niechaj słynie wszędzie. Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Chrystus Pan jest naszą głową, a my członkami Jego ciała. Uwielbiajmy Go i z radością wołajmy. Niech przyjdzie, Panie, Twoje królestwo.
Niech przyjdzie, Panie, Twoje królestwo.
Nasz Zbawicielu, uczyń swój Kościół żywym znakiem zjednoczenia całej ludzkości i skutecznym narzędziem zbawienia wszystkich narodów. Niech przyjdzie, Panie, Twoje królestwo. Bądź zawsze z kolegium biskupów i naszym papieżem. Udziel im daru jedności, miłości i pokoju. Niech przyjdzie, Panie, Twoje królestwo. Spraw, niech chrześcijanie ściślej zjednoczą się z Tobą jako boską głową i swym życiem świadczą o Twoim królestwie. Niech przyjdzie, Panie, Twoje królestwo. Racz obdarzyć świat pokojem. Niech wszędzie zapanuje bezpieczeństwo i zgoda. Niech przyjdzie, Panie, Twoje królestwo. Udziel, udziel zmarłym chwały zmartwychwstania. Sprawa, byśmy się stali uczestnikami ich szczęścia. Niech przyjdzie, Panie, Twoje królestwo. Ojcze nasz,
któryś jest w niebie,
święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj
i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Panie nasz Boże, spraw, abyśmy znajdowali radość w Twojej służbie, albowiem szczęście trwałe i pełne możemy znaleźć tylko w wiernym oddaniu się Tobie, Stwórcy wszelkiego dobra, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Błogosławmy Panu.
Bogu niech będą dzięki. Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Niech przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas. Co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi hołd po wszystkie nieśmy dni. Niech podaje wiek wiekowi hymn triumfu dzięki czci, a równemu im duchowi niechaj wieczna chwała brzmi.
Niechaj wieczna chwała brzmi. Amen. Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie uznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen.